Tomek, pozwól na chwileczkę.
Już, już, ciociu.
Proszę cię, wejdź na chwilę. To właśnie jest mój siostrzeniec.
Dzień dobry.
Pan Gajec.
Markowski.
I herbatki się napijesz?
Nie, ciociu, dziękuję. O co chodzi?
To usiądź troszeczkę. Widzisz, pan chciałby z tobą troszeczkę porozmawiać.
Pan spotyka się z sąsiadami, prawda?
Owszem.
Często?
Od czasu do czasu.
A z tymi Malickimi także?
Tak.
No i co, rozmawiacie, dyskutujecie pewnie, co?
Różnie.
No a o czym na przykład?
O różnych sprawach.
No dobrze. A czy orientuje się pan, jakie jest y, jego ogólne nastawienie, no powiedzmy do ustroju?
O ile mi wiadomo, Malicki jest w partii.
Tak.
W partii. Chodzi o to, jaki jest jego właściwy stosunek do ustroju.
Powiem panu szczerze, my nie rozmawiamy na tematy polityczne.
A o czym rozmawiacie?
O literaturze, o sztuce.
Świetnie. A jaki jest jego stosunek do sztuki? No, czy wypowiadał się kiedyś, powiedzmy, na temat realizmu socjalistycznego?
To jest śmieszne, żebym ja odpowiadał za niego.
Jeżeli będziemy czujni, unikniemy wielu kłopotów.
Jestem czujny, ale nie będę odpowiadał za kogoś. Niech pan zapyta o mnie, ja panu odpowiem.
Proszę.
Dzień dobry, pani Ireno.
Dzień dobry.
Mógłbym zapałeczki?
A proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę.
Pan Siudym, zdaje się.
Tak.
Pan Gajec.
Pozwoli pan na słóweczko?
Może herbaty pan się napije?
Wie pan, rozmawialiśmy właśnie z panem Markowskim o sąsiadach.
Chętnie, dziękuję.
Ściślej mówiąc o Malickich.
A, o Malickich.
Państwo spotykają się, zdaje się, prawda?
No jak to między sąsiadami jest sporo okazji.
A można wiedzieć, o czym, no, rozmawiacie?
O sztuce?
Oczywiście.
I polityce?
Czasami.
A więc jednak z panem rozmawia o polityce.
No wie pan, bardzo ogólnikowo. Raczej o sztuce. Na te tematy to nawet kłócimy się czasem.
Kłócicie się? A to dlaczego?
No wie pan, ilu jest ludzi, tyle jest poglądów.
A ja myślałem, że to tylko tak jest z polityką. A cóż to w sztuce nie podoba się pańskiemu sąsiadowi?
To nie jest tak, że jemu się nie podoba. To mnie raczej się nie podoba.
A co?
Sztuka abstrakcyjna. Nie rozumiem jej. Pan Malicki uważa, że abstrakcja jest sztuką subtelną i do niej należy przyszłość.
Przyszłość.
Tak to powiedział nie, w przelocie.
Sztuka abstrakcyjna jest produktem społeczeństwa burżuazyjnego. Jak pan Malicki wyobrażał sobie przeszczepienie jej na nasz grunt?
Nie wiem.
I to znaczy, że w kwestii politycznej myślał podobnie, prawda?
Chyba tak w pewnym sensie.
I wypowiadał się.
Chociaż to nie było tak sformułowane.
A jak?
Że nasz ustrój jest, jest jeszcze słaby.
Co na jedno wychodzi, co jeszcze?
Że na prawdziwy socjalizm musimy jeszcze trochę poczekać.
No, wspaniale. Czy pan przypadkiem nie jest pod wpływem tego Malickiego?
Ja za niego ręczę.
Ciociu, ja sam sobie dam radę. A pana proszę na drugi raz o wezwanie drogą urzędową.
Coś to pani siostrzeniec. Nerwowy.
<laughs> Tak, tak, to po prostu może miał zły dzień.